Cześć w kolejnym vlogu. No i nie ma samochodu, jest rowerek. Może to i dobrze, trochę kolana nasmaruję. Tylko do nagrywania trochę lipa, bo pewnie słychać wiatr. Jeszcze mi nie przyszła ta gąbka do GoPro. Sprawdzałem ostatnio e, informacje na temat Runmageddonu na ich oficjalnej stronie. E, chciałem sprawdzić, czy podochodziły jakieś informacje. No i się okazuje, że je, pojawiła się jedna informacja, której wcześniej nie mogłem znaleźć. I jest to em, czas, w jakim, jaki będę miał, będziemy mieli wszyscy na przebiegnięcie tego traila. I są to dwie godziny. Nie wiem, czy pamiętacie, jak biegłem ostatnio tam ponad dwanaście kilometrów, co mnie to tak rozłożyło. No to przebiegłem to w dwie i chyba pół godziny, czy w dwie czterdzieści. I tak właśnie mówiłem wtedy, że oby tylko nie było limitu czasowego, albo żeby był jakiś troszkę większy. No niestety są dwie godziny. No i to niestety oznacza, że muszę jeszcze przykręcić śrubę. Mam dwa tygodnie, dokładnie dwa tygodnie i jak się tylko pogoda nie zepsuje, bo już nie będę biegał w deszczu, to jutro, e, jutro idę na tę samą trasę, e, na której byłem ostatnio. Zmierzę sobie po prostu czas. E, Postaram się równe jedenaście kilometrów złapać. Nie wiem, czy mi G P S to złapie, ale nie będę brał ze sobą plecaka. Wezmę ze sobą tylko nerkę. Jeszcze mam taki pomysł, żeby do paska od nerki z tyłu zrobić jakiś uchwyt na, na taką małą butelkę wody półlitrową, żeby po prostu mieć przy sobie. Nie wiem, czy mi się to uda. Nie chcę, żeby mi ona latała, dyndała, więc musiałaby być do tego paska w dwóch punktach przyczepiona. Może zrobię coś na rzepy, z jakichś pasków na rzepy. Nie wiem, szczerze mówiąc, jeszcze jak to zrobię, ale to by był dobry patent, żeby nie nosić ze sobą właśnie jakiejś tam, e, jakiegoś plecaka. Widziałem na zdjęciach w ogóle z, z innych takich trailowych e, biegów, że tam ludzie mają e, takie na przykład specjalne pojemniki. To wygląda jak plecak i masz do tego słomkę i tą słomkę sobie przy szyi wyprowadzasz i cały czas masz e, ileś tam, nie wiem, litr czy ileś wody, ale nie chcę z czymś takim biegać, szczerze mówiąc. E, jakbym sobie takie e, mocowanie do paska na rzepy zrobił na, na półlitrową butelkę, to myślę, żeby mi to w zupełności wystarczyło. No, także trzymamy kciuki za pogodę i jak będę robił te mocowanie na butelkę, to się do Was odezwę.
No i kupiłem po metrze, bo to są osobne paski. Jest pasek tak jakby ten ostry i ten z futerkiem, <laughs> że tak powiem. trzy złote. Aż mi głupio było kartą płacić, ale nie wziąłem ze sobą nic gotówki. No ale myślę, że z tego się coś wyszpąci, gdzieś to podoszywam. Mam tylko taką nadzieję, że jak to sobie wszyję <coughs> w, za-, w, w tą zapinkę od, no w ten pasek od, od nerki, to że mnie to nie będzie drapało po plecach. A jak będzie drapało, to też będzie trzeba coś wymyśleć. Nie wiem jeszcze, co będzie z dzisiejszym bieganiem. Tak naprawdę miałem iść biegać te jedenaście kilometrów pełne, ale na pewno jedenastu nie polecę. Nie wiem, przewiało mnie wczoraj, upociłem się trochę na tym rowerze, później jeszcze miałem tak z pięć kilometrów spaceru i w nocy mi wróciło gardło. Dzisiaj już przełykam ślinę z, z, ze sporym trudem i nie chcę się znowu dowalić. Raczej bym wolał to najpierw doleczyć, a potem się znowu troszkę pokatować, bo wyleczenie tej choroby to jest największy priorytet w tym momencie. Te dwa tygodnie, no myślę, że spokojnie. Cisnę załatwić jeszcze jedną sprawę i dzisiaj jeszcze mam e, wycieczkę rowerową do Decathlona. Znalaz-, znalazłem na stronie Decathlona ciekawe czapki. Przydałyby mi się na pewno do chodzenia po lesie, a może też i do biegania. Trzeba będzie to zweryfikować.
Były takie czapki trochę lepsze, z tym tyłem większym. Ten tył, co jest tutaj, to takie... No, nie ratuje mnie to. Dobra, to są te czapki. Kurczę, i nie wiem, czy jej nie wezmę. Przed chwilą pierwszy raz mi się yy, zawiesiło GoPro. Musiało naprawiać pliki. Ciekawy jestem, czy, czy nie straciłem dzisiejszego vloga. Tak to wygląda. Czaiłem się na to od dłuższego czasu, bo yy, bardzo mi zależy na tym, żeby sobie nie opalać karku. No i na pewno będę w tym sobie chodził po lesie. A kto wie, być może i pobiegnę też w tym w Runmageddonie. Może będę śmiesznie <laughs> wyglądał, ale, ale potrzebuję takiej czapki. Po prostu już od, od dawna czegoś takiego szukałem. Zastanawia mnie to, co się z tym GoPro stało. Trochę jest gorące i <laughs> może się przegrzało pierwszy raz. Nie było jakoś długo narażone na słońce. Mam nadzieję, że nie straciłem vloga. Szukałem jeszcze w Decathlonie tych takich woreczków na wodę, które sobie wkładamy do plecaka i wypuszczamy rurkę tylko, ale nie znalazłem, więc te paski, które kupiłem, będę musiał jakoś wszyć, no i zrobić z nich mocowanie na butelkę. Dzisiaj do lasu się niestety już nie wybiorę, planuję to na jutro, no ale siłą rzeczy już dzisiaj muszę zamknąć vloga, więc w tym vlogu się bieganie w lesie nie pojawi. Może to i dobrze, że poczekam jeszcze jeden dzień, bo No wraca ten kaszel, to gardło. To trochę się obawiam, żeby tego, żeby po prostu jakiegoś powrotu choroby nie było. Żebym znowu nie był uziemiony. A nie zdążę też dzisiaj pójść do lasu, dlatego że zabrałem się za czyszczenie akwarium. Nie spodziewałem się, że mi tyle czasu z tym zejdzie. No, ze trzy godziny co najmniej. Bo już tak czyściłem do zera, można powiedzieć. I po prostu nawet gdybym chciał, gdybym e, dobrze się czuł, to i tak już dzisiaj bym po prostu nie zdążył. Więc zamykam dzisiejszy dzień e, z zakupem w Decathlonie. Trzymajcie się, dzięki, że byliście ze mną do końca. Zostawcie łapkę, napiszcie coś w komentarzu i widzimy się we wtorek. Cześć!